Boże, czy ja naprawdę muszę umrzeć na cześć Szwarca? Czy ja urodziłem się tylko po to, żeby pojednać go z jego własną małżonką, a teraz muszę umrzeć, żeby nie zostawić świadectwa?
Twoja twarz. Jak ty wyglądasz?
Umieraj, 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 umieraj. Dawno nie rozmawialiśmy o kobietach. Docierasz!
A, ktoś umiera i potrzebujecie fikcyjnego ślubu.
Moja żona, moja żona, żona moja, moja... Przepraszam bardzo, dokąd ty idziesz, moja żono? Nie odchodź, moja żono, nie opuszczaj mnie, żono moja, moja żono, nie opuszczaj mnie.